Dwanaście listeczków przy tej białej róży. Dwanaście aniołków, dwanaście aniołków tobie dzisiaj służy. Dwanaście aniołków, dwanaście aniołków tobie dzisiaj służy. Dałam panu rączkę, rączkę, zalała się łzami, zalała się łzami przed jego oczami. Zalała się łzami, zalała się łzami przed jego oczami.
Bravi!
Carini. Carini.
Brawo! Nieście tą polskość, nieście tą tradycję, nieście tą radość, tą, tą,
Przede wszystkim radość.
Ale właśnie dlatego się... Ta jeszcze nie jestem pewna. To ja idę. Ale chyba się wiesz, że tak powiem, no już przyzwyczajenia.
Nie, no do roli dorosłej to ja mam średnie szanse. Ja jestem już pogodzona z tym.
Proszę Państwa, za chwilę hejnał z wieży mariackiej I w związku z tym gwiazda, kapela z gwiazdą przemieszcza się na ulicę z drugiej strony pomnika i wszyscy, którzy idą w korowodzie, ustawiają się za gwiazdą, za kapelą. Po hejnale z wieży Mariackiej ruszymy korowodem wokół rynku na scenę, na targach, gdzie będą się prezentować jeszcze szopki i szopkarze, a później wszyscy przenoszą swoje dzieła do Pałacu Krzysztofory, gdzie dziś obraduje jury konkursu.
Dobra, mogę dziewczynę nagrać?
Ocenia.
Dobrze, możemy.
ósmego grudnia poznamy laureatów w konkursie we wszystkich kategoriach, a od dziewiątego grudnia zapraszamy na wystawę pokonkursową szopek krakowskich do Pałacu
To tak. To po, pojedynczo, najpierw ciebie zapytam, jak podobało ci się tworzenie tej szopki, jak to wyglądało?
Najpierw jak to robiliśmy, to mi się trochę nudziło w końcówce, więc pomyślałam po prostu, że może sobie też własną zrobię.
Krzysztofory. I tak codziennie do drugiego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, za wyjątkiem tylko kilku dni, Wigilia, pierwszy dzień świąt, w Nowy Rok, a
Ale podobało ci się? Mhm. A co, co widzimy, co mamy w tej szopce?
Było już trochę mało e, modeliny, więc zrobiłam tylko trzy figurki złączone w jedną.
szóstego grudnia, szóstego stycznia, przepraszam, też zapraszamy, będziemy otwarci i wszystkie poniedziałki również wystawa będzie dla Państwa dostępna.
Użyłam bardzo dużych błyszczących jakichś korali.
Tam będzie można obejrzeć dokładnie ustawione, odpowiednio wyeksponowane, podświetlone szopki, a to, co dziś można było zobaczyć, to jest okazja zobaczenia szopek niesionych przez autorów.
Super. A y, tobie jak się podobało tworzenie szopki?
Na wystawie pozostawione już samotne, podpisane tylko nazwiskami, z nagrodami od dziewiątego grudnia. I za chwileczkę ruszy korowód szopek. Wszyscy, którzy szopki mają, chcą iść w korowodzie, ustawiają się za gwiazdą. Dziękujemy pięknie wszystkim uczestnikom, zwiedzającym, przybyszom, krakowianom, turystom i zapraszamy od dziewiątego na wystawę pokonkursową. Zamykamy już teatrzyk osiemdziesiątego drugiego konkursu i zapraszamy w przyszłym roku, pierwszy, czwarty grudnia, ale jeszcze przed tym przez trzy miesiące będziemy mogli podziwiać szopki. Dziękuję za udział. Do miłego zobaczenia.
No przyjdź tam na, na ulicę. Na ulicę.
Super wywiad, Lusia, gratuluję.
Pan fotograf.
No właśnie.
Teraz zgaszę te światełko.
Każdy
O, zobacz.
To jest świetne.
To Rosjanie, tak. Szpiegują nas. No bo głowę podnosi do góry.
Okej, dobra. Nagramy sobie, ogramy sobie tylko jeszcze tą szopeczkę i...
Kamerują.
Jak?
Tak, tak, pani Halino, tam. Bo wie pani, ja jestem...
Co ty robisz?
Ja być może dopiero wrócę, bo to w środę jest, dobrze pamiętam, nie? Nie, tej małej
Właśnie próbuję się...
Miruś, Miruś, Miruś.
Ja jestem wyrzutkiem.